Witam Was na odcinku. Dziś pokażę Wam, jak sobie dać po prostu dobrą jakość, jeśli ktoś ma problem i możecie sobie też takie, wiecie, robić tutaj takie cięcie, klikając ten taki znak pauzy i Wam się cięcie zrobi po ponownym kliknięciu. I teraz przechodzicie sobie do ustawień, klikając po prostu ustawienia, przechodzicie do wyjścia i teraz, co trzeba tutaj jedno zmienić? Możecie sobie zwiększyć bitrate obrazu, jeśli przy streamowaniu macie jakiś problem z jakością, zwiększacie to. Czyli ja sobie to zwiększę na 4,50, nie da się przecinka. Ale ja to dam na tyle, żeby było dobrze. Czyli ja po prostu wam zalecam to, co ja ustawię, jeśli streamujecie. I jeśli chcecie nagrywać powtórki, to jest akurat zalecane, jeśli chcecie po prostu bardzo fajnie to streamować, to po prostu dajecie włącz nagrywanie powtórek i tutaj będzie pod zatrzymaj nagrywanie, w sensie u was to będzie rozpocznij nagrywanie, będzie taka funkcja po prostu. Bitrate dźwięku sobie dajecie sobie te 160. Tutaj jeśli macie to trochę trudniejsze, to dajecie sobie to na proste. Tutaj sobie dajecie ścieżkę pliku, bo tutaj jest streaming, tak serio, więc wy sobie tutaj nic w tym program, w tym encoderze nie zmieniacie. I teraz tutaj macie nagrywanie i na tym się dziś skupiamy. Też na streamingu może. Dajcie sobie to na proste, żeby nie było wam trudno. I teraz dajecie sobie ścieżkę pliku, czyli tam, gdzie będą się zapisywać wasze pliki. U mnie to jest na dysku na lokalnym C, czyli w pliku wideo, czyli wideo. I dajecie sobie jakość nagrywania, czyli wysoka jakość, ale średni rozmiar pliku. Czyli to będzie duża jakość, bo mogę zrobić cięcie, ale średni rozmiar pliku, żeby nie obciążać waszego dysku, jeśli tak chcecie. Możecie też dać wysoka jakość, ale mały rozmiar pliku. Czyli wysoka jakość, mały rozmiar pliku, jeśli tak można w ogóle. Format nagrywania dajecie sobie na MKV, bo jest najłatwiejsze. Encoder dajecie sobie na programowe X62 204, bo to jest 264-bitowy taki bitrate. I tutaj dajecie sobie własne ustawienia muxera. Na tym się nie będziemy skupiać. Przejdźmy teraz do streamingu. Encoder oczywiście ten sam. I co chcecie zrobić, jeśli chcecie sobie jeszcze bardziej zwiększyć obraz? Przechodzicie sobie do obraz. I teraz dajcie sobie rozdzielczość bazową, czyli obraz na 1920x 1800, a rozdzielczość wynikowa, czyli skalowana, no po prostu tyle samo. I filtr skalujący dajecie sobie na Bicubic, skalowanie o 616 próbek. I tutaj FPS-y to sobie dajecie 60, bo jest najlepiej. Ja tego nie mogę zmienić, ponieważ muszę wyłączyć nagrywanie, aby to zrobić, więc wy to możecie dopiero kiedy nie będziecie nagrywać. Kolejną rzeczą to jest po prostu, no, powiem wam, że tutaj w dźwięku, nie będziemy się na tym skupiać, bo na dźwięku jutro się będziemy skupiać. Tutaj w zaawansowanych nic wam nie polecam zmieniać, bo po prostu jest innie. I teraz jak to wszystko zapisać? Dajecie sobie zastosuj i już po sprawie. Jeśli dalej macie problemy, utwórzcie sobie nazwę ona przechwytywanie ekranu. Kliknijcie prawym na to, filtry, plusik i wybieracie po prostu coś. Ja tego nie umiem zrobić, więc wy sobie obejrzcie innego youtubera. Więc to by było na tyle i tak serio, to jest tyle z tego. Mam nadzieję, że pomogłem w naprawieniu jakości. Więc to by było na tyle i cześć.